Obrona cywilna w Ostródzie i tematy historyczne bardzo ściśle są ze sobą powiązane. Jedziemy właśnie w miejsce, gdzie obrona cywilna, druga wojna, pierwsza wojna są ściśle ze sobą powiązane, ponieważ tematyka właśnie obrony cywilnej towarzyszyła w czasach pruskich od mieszkańcom, pracownikom od zawsze. Także zbliżamy się do obiektu bardzo ciekawego, który ja sam na początku identyfikowałem jako bunkier, miejsce strzelnicze, jednoosobowe, ale miałem pewne wątpliwości. I zadałem to pytanie, właśnie o te moje wątpliwości, na jednej z grup zajmujących się tematyką kolejową, archeologia kolejowa, parowozy. I jeden pan z Wrocławia, pasjonat kolei, pomógł rozwiązać mi tą zagadkę. Zagadkę dla mnie, dla niego było to oczywiste, więc to jest właśnie ten obiekt z trzema otworami, zdawało się, że strzelniczymi. Obiekt położony jest w centralnej części dawnej parowozowni, lokomotywowni w Ostródzie. Bardzo fajny obiekt, których wiele nie ma w naszej już pięknej Polsce, ale ten się zachował. No i jak to wygląda? Otwory strzelnicze. Tak to właśnie wygląda. Z tej strony i z tej. No i betonowy strop, który zabezpieczał przed nalotem. No ale on taki nie był zbyt solidny, mogłoby się wydawać. Dowiedziałem się, że 200 metrów dalej na wschód jest podobny obiekt. Zaraz spróbuję się tam przejść. Ale dlaczego nie ma takiego okna z tyłu? W stronę kolei, w stronę Jeziora Drwęckiego. No i właśnie to mnie zaintrygowało. Czemu więc służył ten obiekt i dlaczego tylko jednoosobowy? Czy jedna osoba byłaby w stanie chronić taki duży obiekt? No właśnie. No właśnie nie. Także jest to tak naprawdę nie bunkier, nie jest to miejsce strzelnicze, nie jest to jednoosobowe stanowisko strzelnicze, a tak naprawdę jest to obiekt obserwacyjny i on służy do obserwacji tylko i wyłącznie lokomotywowni. A dokładniej chodziło tutaj o obserwację ewentualnego pożaru. Technologia już w pierwszej wojnie stosowana, wojskowa, była taka, że zrzucane były na obiekty ładunki zapalające. I jeden z pracowników obrony cywilnej zakładowej oddelegowany był, pełniony były tej warty służby do pełnienia właśnie obowiązków obrony cywilnej I przez te otwory miał obserwować, jak budynek się pali, co się dzieje, jakiej pomocy wymaga, jakiej interwencji straży pożarnej, a jak przekazywał informacje? No po kablu telefonicznym do kolejnego stanowiska, które gdzieś o tam powinno być. Przejdę się, zobaczę, spróbuję to potwierdzić, czy tak jest. Tak więc, żeby nie angażować nie wiadomo jakich zastępów straży pożarnej, żeby ta ochrona przeciwpożarowa była skuteczna, to właśnie temu służyły takie stanowiska. I możemy je obserwować w wielu lokomotywowniach, starych lokomotywowniach na terenie dzisiejszej Rzeczpospolitej. Między innymi takie stanowisko widzimy też we Wrocławiu, bodajże w Toruniu. Postaram się wrzucić parę fotek za chwilkę. O. Rozmawiałem z człowiekiem, który na temat pożarnictwa wie naprawdę wiele. Jest jednym z najwybitniejszych fachowców w kraju od obrony cywilnej, od wojskowego pożarnictwa i powiedział mi, że w ogóle wielka ciekawostka tego obiektu, przyjedzie tutaj pooglądać to, właśnie pod kątem obrony cywilnej, jak ważna ona była kiedyś, a jak dzisiaj ochrona takich budynków jest zaniedbana. Systemy przeciwpożarowe, gdzieś jakaś tam czujka, ale takie obserwatorium dzisiaj można byłoby zastąpić monitoringiem. Ale jak widać, taki monitoring kiedyś żywy, ludzki istniał, no i był niezastąpiony. Stąd właśnie punkt obserwacyjny w każdym kierunku tego za ważnego zakładu, który w ogóle sam w sobie jest niesamowity, że w ogóle się zachował. Tutaj w tej części stanowiska od 24 do 30 podejrzewam, że te tabliczki są oryginalne. Zachowały się oryginalne bramy wjazdowe, wieża ciśnień, no i komin lokomotywowni, a także, nie wiem jak to się nazywa fachowo, obrotnica. To też jest zabytek techniki niesamowity. Jak to wygląda w środku? Zasuwy okienne zostały, są oryginalne. Mogło tutaj być w lecie całkiem przyjemnie nawet. Dzisiaj jest dosyć ciepło, ale tutaj chłodno również. Czy wartownicy się podpisywali? Ciekawe.
Ponieważ Ostródzkie Koło Zwiadowców Historii w ramach swojej działalności zajmuje się również obroną cywilną w mieście Ostróda i okolicy, temat szczególnie mnie zainteresował, więc chciałbym dowiedzieć się więcej właśnie na temat tych obiektów. No i co? Czy jest gdzieś drugi obiekt? Jest. Widzimy tam. Jest taki sam obiekt, punkt obserwacyjny z zamurowanym wejściem, co prawda, więc pewnie ktoś jego przeznaczenie zmienił. Ale ciekawostką jest właśnie to, że takie obiekty istniały i ktoś kiedyś bardzo poważnie podchodził do tematów pożarnictwa, do tematów obrony cywilnej, również w sytuacji zagrożeń militarnych, cywilizacyjnych. I wielka ciekawostka, warto temat ruszyć. No i zachęcam do obserwowania naszych poczynań, naszych działań, naszych akcji na grupie facebookowej Obrona Cywilna Ostróda. No dobra, wjadę tam jeszcze. Wjadę i zobaczę, jak ten obiekt wygląda. Wiem, że wjeżdżam na czyjąś prywatną posesję i pokazuję, co na niej leży, ale te same rzeczy widzimy na przykład na Google Street View, więc czy na mapach Google, więc no bez przesady. Interesuje nas tylko i wyłącznie obiekt, do którego właśnie się zbliżyłem. Do obiektu zamurowane jest wejście lub okno obserwacyjne, raczej okno obserwacyjne jest zamurowane, a z drugiej strony tak, także obiekt służył do obserwacji obiektu parowozowni, lokomotywowni z tego ujęcia. Także te obiekty, nie podlega dyskusji, na pewno połączone są jakimś kablem ze sobą. Tutaj stał jeszcze jeden budynek, więc prawdopodobnie był to budynek właśnie związany z obroną cywilną, połączony z tym obiektem. Także wielka ciekawostka. Zabytek techniki zupełnie nieznany, nieopisywany. Bardzo mało informacji jest. Wyszukiwarka nie znajduje odpowiedzi na pytania, które zadawałem na temat tych obiektów. Dlatego moc forum różnych i fachowców, którzy nie zawsze dzielą się wiedzą. Tu dawna plomba kolejowa. Ciekawostka. O, na pamiątkę z tego miejsca. Być może pamięta czasy, kiedy obrona cywilna obiektów strategicznych, tak ważnych jak parowozownia w Ostródzie, było ważne.